Ty, ale w sumie od tej części...
Dzień dobry. Nagrywamy utwory, tutaj zamysł rockowego kawałka przemienił się w dubstep, także no pełen, wiecie, co ty robisz? Lody są, polecam.
Nie płacą! Przestańcie reklamować rzeczy za darmo, kurwa, to już drugi vlog.
I znowu ja, kurwa!
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kończymy utwór, który miał być rockowy, skończył się dubstepowy.
Dobra, się mam. Rozpoczynamy czwarty dzień. Cześć stary, że już mam takie zboczenia od robienia piosenek, że Lisy się wkurwał na mnie, że budzik mi działa, a ja w głowie stary zamiast go zgasić, to nawijałem tekst piosenki pod kurwa rytm budzika.
No. Ja pierdolę, stary.
Pociąg HWK Nowy Targ odjedzie przy peronie czwartym na torze trzecim.
Co mam kurwa zrobić?
Nie chciałbyś sobie kupić butów na rzepy?
A, podeszwy mi się zaginają. Za dużo przeklinam.
Kurwa.
Psie jebane, kurwa, przestań tak mówić. Będę zamiatał, stary.
Rap grę czy taras?
Nie, śmieci.
Ale...
Ej, wiesz czemu to tu stoi?
No.
Kot naszczał stary na ten kurwa leżak, więc...
A skąd wiesz, że kot naszczał? Może to lisu był?
Możliwe, ale w każdym razie były szczyny na leżaku i wystawiliśmy go świadomie na deszcz, żeby się umył trochę ten.
Ciekawe.
Mati, przysięgam, zrobiłbyś to i ta Corsa nie miałaby ani jednej kurwa już napompowanej opony. Kurwa, przecież nagrywam jak sprzątam?
No to jest wiekopomna chwila, trzeba kurwa uwiecznić. Już go nagrałem jeszcze jak sprzątam. Uwieczniłem ten moment.
Też to zrobię. Daniel, dlaczego zamiatasz k***a podłogę na parkiecie?
Wypierdalacie kurwa śmieci, to ja zaraz wyniosę z tego domu, czy jako kurwa brudasie.
No jestem ujebany.
No jesteś.
On mi obszał łóżko.
<laughs> Jest to prawda.
Mati to odkrył, bo problem był taki, ja sobie robiłem śniadanie dla wszystkich, a Mati wchodzi na górę i mówi, że mokre jest łóżko. Jak się okazało, Daniel wszedł do mojego pokoju, naszczał na łóżko bezczelnie, ordynarnie się zeszczał i nikomu nie powiedział.
No i git. Chodzi o to, żeby tylko tych kiepów kurwa tu nie było, nie? Kurwa, jak on wsysa kabel?
No masz kurwa przycisk tutaj, debilu.
To jest przycisk?
Tak, pod tym weź se. Widzisz?
A.
Odkurzał się, co nie?
No. Wsie! Kurwa jebana, właśnie odkurzacz schowałem. Cofaj to, kurwa. Mam sobie do pogadania, synku. Kurwa!
Kurwa, w tej kuchni tak jebie.
Co jebie?
Pewnie byłem na górze i było: ej kurwa, w tej kuchni tak jebie, zostawmy to Lisowi, żeby to sprzątnął, kurwa.
Nie, kurwa, było tak. Dobra, każdy coś zrobił, Lisu nie.
No.
No to...
Please do it.
O ty kurwo jebana, teraz spierdalaj do ciebie.
Dobra, może rozbiłem okno, ale przynajmniej nie jestem jak Lisu. Coś zrobiłem.
Wjeżdżamy na chwilę jeszcze do miasta, załatwić parę rzeczy, kupić ostatnie rzeczy w sumie do domu, bo nie wiem, czy już będziemy jechać na zakupy z racji, że wracamy za jakieś 2 dni. No, więc zobaczymy. Jedziemy oczywiście Czukasza też odebrać. Może uda się dzisiaj ponagrywać jakieś fajne rzeczy. Pozdro. Co wiesz?
Nic, nic. A co, że chciałem kotka zajebać, tylko że jest trochę za daleko. Nienawidzę, kurwa, tych kotów. Jeden mi dzisiaj naszczał na dach w nocy, kurwa, rozumiesz? Przy przedszkolu jakimś, kurwa. A, szkoda, że lisa nie zabraliśmy.
No, czekałem.
No, może by coś tak przypolowałby.
<laughs> Siema.
Siema.
Siema, siema.
Imponderabilia oraz koktajl Mołotowa. Wiktuały, preambuła, sukurs, epistoła. Relevantnie powiem, uwielbiam prokrastynować.
Siema, Czukasz, ostatnio zobaczyłem komentarz. Za dużo lisa, za mało Czukasza, a co powiesz?
To Joriara, znam go.
Tak?
No. <laughs> O, też go znam.
A, ja go znam?
No, przecież wysyła ci doneciki też. Haha, kurwa i cię mam teraz, to ci na vlogu i widzisz, kurwa, Jori.
Wycinaj to, Kezigo, nie może tego być!
Ty, a to dzisiaj szukasz śpi, tak?
Się nie. Bo jutro jedzie do roboty.
Aha.
Czukasz to jest zapracowany człowiek, niestety.
Ale przychodzę, robię od razu.
Tak mówi, to samo nam mówi.
Ale nie inaczej.
Przychodzę i robię.
Żeby była pełna jasność, tego nie było niestety na vlogach, bo jakby nie nagrywamy całego procesu nagrywania, bo jest to po prostu nudne. Ale Czukasz przyjeżdża tutaj na 2 godziny, nagrywa 2 zwrotki i spierdala. <laughs> No tak, no nie no, robi to, co ma robić.
<laughs> Ale robię to, co mam robić.
A to nie chodzi o robotę, chodzi o to, żeby się napić, wiesz, pocelebrować.
Ale widzisz, napić się można po skończonej robocie, ale robota jeszcze nie jest skończona, więc wiesz, kurwa, no.
Integracja, integracja.
Robota nie jest najważniejsza w życiu. Liczą się ludzie, wiesz o co chodzi? Liczy się człowiek, relacje między nimi, alkohol.
No bo mi kurwa po aucie łazi, skurwysyn.
Bo mamy, są też waluty typu floreny, oreny, korony.
Dziwki na stole, waleje.
Napierdalam hordę.
Napierdalam koronę, dziwki są na stole.
Ej! Z dzikim gonem!
Kier, Muren.
Ej!
Co?
Czekaj, coś z dzikim gonem.
Dzisiaj skończy się to dzikim zgonem.
Nie, nie, nie. Kurwa, coś na zasadzie Lisu przyjechał tutaj z samogonem, po wypiciu jego czuję się, jakbym walczył z dzikim gonem.
Samo masz gonem, gonem, to taki rym, taki wiesz, taki...
No w sumie tak, okej. Częstochowski.
Z dzikim zgonem.
No.
Też może być. Aha.
Będę napierdalać się z nimi.
Ej, list...
Będę te wszystkie dzieci mocno walił
Pod sądem.
On nawet nie zauważył, ja mu telefon odblokowałem, nie wiem, czy to nagrałeś.
mordę.
Że co?
<laughs> Ja mu telefon odblokowałem, on nawet nie zauważył. <laughs>
Ej, mam.
Komu drinka?
Ja chcę tak na refren. Ja też chcę.
Andrychowski gangster! Wow!
Dawaj drina w łapę!
Andrychowski gangster! Dawaj drina w łapę! Nie, tego nie wrzucaj, tego nie wrzucaj.
Kapie czy znowu się kot zlał?
Nie, pierdol, już raz.
Pierdoli.
Jeden, na tym starym leżaku dzisiaj już jeden naszczał.
Ej, naprawdę to się kurwa znowu kot
Znaczy, no nie wiemy, no wygląda jak po prostu
Czekaj.
Przepraszam, przepraszam, myślałem, że się nie
kapnęło mało.
Bo te szczury kurwa wychodziły by.
skapniecie, ale to ja szczałem.
Szczyny, stary.
To ja szczałem.
A, nie możemy rozstrzygnąć, kto się kolejny wbija na zwrotę, więc ja mam pomysł, jak to rozstrzygnąć, diabeł. Jasiu! Ej, nie, czekaj. Jasiu! Papier, kamień, nożyce do jeden z diabełem. O, kto się pierwszy wbija na zwrotę? Szybko, teraz do jednego.
To mi obojętne.
Do jednego, do jednego, do jednego. Papier, kamień, nożyce.
Mam.
Dobra, wbija diabeł.
Wygrał.
Gangster. Muszę ćpać, ćpać, ćpać.
W kieszeni se noszę kastet.
Widzę tylko lewy pas, ej.
Jasiu, wydrzyj się najagresywniej jak potrafisz. Dobrze. Co? Co?
Zawiesiłem się, kurwa!
To drzyj się bardziej.
Rucham ci stary.
Tylko tyle?
No, będzie dobrze.
Dawaj stary, pokaż andrychowskiego gangstera. Andrychowski gang.
Kurwa, pasuje idealnie.
Nie, ty musisz być mniej ekspresyjny, musisz być G, stary. Nie, nie, tak. Tak, tak, tak. I wychylasz się z szyberdachu, a my machamy łapami obok.
Jak tam się czujesz, czukasz?
Rychowski gangster. Jo, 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 witam na naszej ośce. Dzisiaj kręcimy teledysk do naszego nowego klipu. Płyta wychodzi niedługo i...
Lewy pas to będzie działało.
No, dzięki.
Jeszcze, bo on z frontu bierze.
Ja pierdolę jeszcze.
Słuchajcie, to jest ten czas, aby się pożegnać z naszym andrychowskim gangsterem. To jest ostatni dzień, kiedy zobaczymy go na burdelu, mamma mia. Było miło, stary. Cieszę się, że się poznaliśmy.
I tak go nie obejmiesz do końca.
<laughs>
Spróbuj objąć Jasia, tak na koniec, tak całego. Przytul. Udało się. Stało się.
Trzymaj się, trzymaj się, Czubi.
Masz dłuższe ramiona niż on. Chłopaki, jako że zamulacie, mamy dla was prezent.
Co ty pierdolisz, my tu mamy kurwa imprezę informatyków.
Lisu, mam dla ciebie prezent, proszę.
Przeszkadzacie nam kurwa w zabawie. Kurwa, a nowy iPhone? Ja pierdolę. Dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
A odpalam tu Hearthstone? Z psim patrolem. Czemu ty zasnąłeś na tym?
No bo mi się spać kurwa chciało, to zasnąłem, no co mogę powiedzieć, no.
Chcieliśmy ci szluga do mordy włożyć.
Jakby mi ktoś kurwa pod ryj podszedł, to bym zabił chyba.
No to patrz teraz.
Skradał się cały czas.
Chuja mu włoży?
Ale zostałem jakbym zdechł.
A zdjęcia zrobiłem, a już nie ma ich.
Co ja to mówiłem, kurwa?
Ale mam śpiocha. Spodziewałeś się tego?
O, zdjęcia.
Czego kurwa? Ej, gdzie są te zdjęcia? Czemu ich nie ma?
Mati sformatował
Usunęły się.
Czemu kurwa?
kartę.
Usunęły się.
Ja pierdolę, czemu wy zawsze najlepsze zdjęcia musicie wypierdolić? Trapa.
Vlogocepcja.
Vlogocepcja, vlogocepcja, vlogocepcja.
Vlogocepcja! Vlogocepcja! Vlogocepcja!
Pierdolę.
Afera piwowa.
Dwa stoliki. Nie wystarczą, on się kurwa na ziemi.
Ej, ej, a tak dar jak wylałeś
Co zrobił?
No kurwa gruba schodzi, ja pierdolę!
mu... Jak...
Chłop ma kurwa 4 km chodzi tak, kurwa!
Kurwa, tragedia jest z tobą, Bartek. Tragedia jest z tobą, kurwa.
To przestań chodzić jak pierdolony krab, kurwa, bokiem!
To przestań, kurwa, kłaść mi, bo chuj wie gdzie.
Ej,
Okej, postawisz, wezmę więcej. O!
ale firma pasuje, ułomo.
<laughs> Mati, weź się nachyl, nachyl się.
Kurwa,
Ułowa!
Nie, to było dobre, to było dobre, kurwa.
Ej, zróbmy piosenkę Łomo.
Kurwa, jak trzeci raz odbieram tego samego typa jedzenia, to się patrzy na mnie, że kurwa jemu to chyba starczy.
Najlepsze, że wydaje mu się, że jesteś sam w tym domku i zamawiasz codziennie po kurwa 6 keksów.
Co się dzieje?
Prawie rozjebałem drzwiami, kurwa.
Co?
Kumkała se, szmata.
Chrumknij dla widza. Ej, kurwa.
Pocałuj, może będzie księciem.
Nie stroć. Jaka fajna! Czy czuję, że skończy w którymś bucie ktoś założy? Żaba w bucie! Ej! Jak to tak dalej pójdzie i będziemy pić, to skończy na moim fiucie! No weź chrumknij, kurwa, raz tak.
Chrumknij?
Chrumknij, tak.
Kumknij. Wipa to andrychowski gangster.
Przysięgam, my jesteśmy specjalni panowie.
Jeden głasę, jeden długi znikarz, to andrychowski gangster.
No dobra.
Sia, co tu się dzieje?
Widziałem ostatnio andrychowskiego gangstera. Kurwa.
Andrychowski gangster.
Andrychowski gangster! Dałem wszystko nie na pastek! W kieszeni noszę kastet! Andrychowski gangster! Trzymam gówno w dupie, puść mi ten beat.
Wiecie, co jest najlepsze? To był kurwa, to miał być rockowy kawałek. Na końcu zmienił się w co?
Najpierw? Dubstep.
Jebany dubstep.
Nie, nie w dubstep. O, właśnie! Było rockowe, nagle na końcu weszło kurwa w klubówę i diabeł mówi, ja pierdolę, nie no, gówno stary miało być rockowe, a zrobić kurwa klubowe. A jak zmieniliśmy na dubstep, to diabeł, kurwa! Tak, zajebiste, zajebiste, kurwa!
I jedziemy do sklepu, pozdro!
Dopiero mam 2 promile, więc mogę prowadzić. Ja popijam.
To był żart, wyprowadzimy
Tak, kurwa, jest!
Dasz mi buty ubrać? Idziemy nagrywać klip do teledysku. Musimy dzisiaj wykończyć jeszcze dwie piosenki i jutro jest ostatni dzień nagrywkowy, gdzie nie nagramy pewnie żadnych nut, tylko same teledyski.